Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni kropka p l, a dzisiaj, hmm, co to jest? To jest niby marchewka, niby królik, niby jajko, więc stwórzmy je. Przejdźmy do tego, co jest nam dzisiaj potrzebne. Przede wszystkim szydełko. U mnie jest to szydełko trzy i pół milimetra, ale jeżeli używacie innej włóczki, no to wiadomo, szydełko powinno być dobrze dopasowane do tej włóczki. Ja mam dzisiaj trzy włóczki. Kolor pomarańczowy, kolor zielony oraz kolor brązowy i wszystkie informacje o włóczce, czyli jaka to jest włóczka i jaki to jest numer koloru, znajdziecie w opisie. Do tego igiełka, igiełka, żeby wszystko zszyć, która próbowała mi właśnie uciec. Igiełka to jest taka specjalna, tępa igiełka, żeby nie pokaleczyła nam palców. Do tego oczywiście ostre nożyczki, te muszą być ostre, żeby nie poszarpały nam włóczki, a obcięły wszystko, co potrzeba. Wypełnienie to jest kulka silikonowa i znajdziecie ją w wypełnieniach do poduszek, często w sklepach z artykułami do domu, ale oczywiście w pasmanterii też powinniście ją znaleźć jako właśnie wypełnienie do zabawek, do maskotek. Ona nie uczula, jest fajna, elastyczna, nie sypie się, nie kruszy się, więc naprawdę to jest najlepsza opcja. Co jeszcze? Oczywiście znaczniki jeszcze. Znaczniki rzędów mogą być takie zwykłe, plastikowe, ale kto ogląda moje filmiki, wie, że ja używam zawsze kordonka, kawałka nitki kordonka, który przekładam fajnie właśnie z rzędu na rząd, raz do przodu, raz do tyłu, raz do przodu, a później na końcu gładko wyjmuję i znacznik znika. Yy, chyba mamy już wszystko, prawda? Włóczka jest, szydełko jest, wypełnienie jest, więc możemy zaczynać. Ok, oczywiście bierzemy do ręki pomarańczową włóczkę, no i zaczynamy. Robimy z niej Magic Ringa z siedmiu, ponieważ dół naszego jajko-marchewko-królika będzie bardziej płaski, dlatego nie zaczynamy od sześciu, a właśnie zaczynamy od siedmiu, bo dzięki temu będzie można po prostu to jajko postawić i ono nie powinno się teoretycznie przewrócić. Więc dlatego właśnie robimy z siedmiu, a nie z sześciu, bo dzięki temu po prostu dno będzie bardziej płaskie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Widać ładnie? No, ostrość. O, widać, że jest siedem. Ściągamy. Zakładamy znacznik, tak żeby z tyłu zostało mniej, a z przodu było więcej. Hopka. I dodajemy w każdym. Czyli każde oczko, które tutaj jest, będzie przerobione dwoma półsłupkami. Dzięki temu z tych siedmiu na koniec rzędu powstanie nam czternaście. Czyli w każde oczko wbijamy się dwa razy. Czyli najpierw robimy jeden półsłupek w danym oczku. Hop. I jeden. I teraz robimy drugi, czyli hop i drugi. I obydwa oczka są zrobione w jednym, znaczy obydwa półsłupki są zrobione w jednym oczku. I wtedy widać, że one tak, taką fałkę tworzą, bo są dwa razem. I tak robimy każde oczko, czyli przerabiamy dwoma półsłupkami, spotykamy się na końcu rzędu. Ja sobie tu troszkę przyspieszę. Ok, przerobione, mamy czternaście i teraz robimy dalej dodawanie. Znacznik przerzucamy do tyłu, tak żeby nasza nitka robocza była pod znacznikiem, bo jeżeli ona będzie nad znacznikiem, to nie będzie spełniała, to znacznik nie będzie wtedy spełniał swojego tutaj zadania i nie będzie nam po prostu zaznaczał rzędów. Dlatego pamiętamy, znacznik zawsze nad nitką roboczą. Ok, dodawanie w kolejnym rzędzie. To będzie dodawanie już podzielone jakby zwykłymi półsłupkami. Czyli tak jak w poprzednim rzędzie robiliśmy dodawanie w każdym oczku, tak tutaj robimy półsłupek w pierwszym oczku, a dodawanie robimy dopiero w drugim, czyli właśnie te dwa półsłupki w jednym oczku, hop, i drugi w tym samym. O, i teraz jak spojrzymy, to jest jeden półsłupek, a tu są dwa półsłupki, czyli dodawanie i tak robimy do końca rzędu, czyli jeden półsłupek, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa i spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, znacznik przerzucamy do przodu i robimy kolejny rząd dodawania. W tym rzędzie dodawania robimy dwa półsłupki i jedno dodawanie, czyli dodawanie będzie dopiero w trzecim oczku, czyli tak, w pierwszym oczku robimy półsłupek, w drugim oczku robimy półsłupek, a dopiero w trzecim oczku robimy dodawanie właśnie, czyli dwa półsłupki w jednym oczku. To jest to samo, co było już wcześniej. I oczywiście powtarzamy to do końca rzędu, czyli tym razem jest półsłupek, półsłupek, dodawanie, półsłupek, półsłupek, dodawanie i tak do końca rzędu robimy i tam się też spotykamy.
Ok, znacznik już przerzuciłam do tyłu i teraz robimy kolejny rząd dodawania, czyli teraz robimy trzy półsłupki, a dopiero w czwartym oczku robimy dodawanie, czyli pierwsze oczko półsłupek, drugie oczko półsłupek, trzecie oczko półsłupek, w czwartym oczku dwa półsłupki, czyli dodawanie. I oczywiście powtarzamy to do końca rzędu i na końcu tego rzędu powinniśmy mieć trzydzieści pięć oczek, ponieważ tu było siedem, tu było czternaście, tu było dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, więc teraz powinno być trzydzieści pięć, ponieważ idziemy co siedem, w każdym dodajemy co siedem. Ok, więc co czwarte oczko to jest dodawanie i spotykamy się na końcu rzędu. Ok, przed nami ostatni rząd dodawania, ale to dodawanie jest zupełnie inne, ponieważ dodamy tylko jedno oczko, po to, żeby z trzydziestu pięciu zrobiło nam się ładne trzydzieści sześć, dzięki temu później będzie ładnie, łatwiej nam uzyskać odpowiedni kształt. Więc teraz przerabiamy trzydzieści cztery oczka, a dodawanie robimy dopiero w ostatnim oczku. Dzięki temu zrobi nam się właśnie trzydzieści sześć oczek. Ja tu mm, szybko przyspieszę, żeby pokazać to dodawanie na samym końcu. Ok. I doszliśmy do ostatniego oczka w rzędzie i tutaj robimy właśnie dodawanie. Dzięki temu właśnie dodamy tylko to jedno oczko, żeby powstało nam właśnie trzydzieści sześć. Jak widać, dodawanie w ostatnim zrobione. Przerzucamy znacznik oczywiście znowu i teraz przez kolejne trzy rzędy, czyli siódmy, ósmy oraz dziewiąty robimy powtarzanie, czyli przerabiamy równo po trzydzieści sześć półsłupków w każdym z tych kolejnych trzech rzędów i spotykamy się na końcu rzędu dziewiątego, a to będzie początek rzędu dziesiątego, więc trzy rzędy powtarzania po trzydzieści sześć półsłupków w każdym. Okej, mamy zrobione dziewięć rzędów i dziesiąty rząd to już będzie odejmowanie. Już będziemy tutaj kształtować tą marchewkę, jajko, królika, nazwijcie go jak chcecie, bo jak ja na niego patrzę, to widzę trzy różne rzeczy i w zależności, myślę, od kolorów mogą powstać różne rzeczy. To co? Zaczynamy odejmować. Rząd dziesiąty to jest odejmowanie co piąte oczko, czyli robimy cztery półsłupki, raz, dwa, trzy i cztery. Czyli w czterech pierwszych oczkach są półsłupki, a piąte oczko i szóste oczko, obydwie za przednią nitkę, mam nadzieję, że to dobrze widać, łapiemy i dokończamy jak półsłupek. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. A piąte oczko i szóste oczko, nie wyjmujemy szydełka, łapiemy i dokończamy jak półsłupek. Oczywiście powtarzamy to do końca rzędu, czyli cztery i odejmowanie, cztery i odejmowanie, cztery i odejmowanie. Teraz będziemy odejmować już po sześć, a nie po siedem. Więc odejmujemy i spotykamy się na końcu rzędu. Ok, kolejne dwa rzędy to są rzędy powtarzania, czyli w rzędzie jedenastym i w rzędzie dwunastym przerabiamy po trzydzieści oczek, czyli trzydzieści półsłupków, ponieważ tyle powinno tu być aktualnie. I spotykamy się na końcu rzędu dwunastego, czyli teraz w jedenastym i w dwunastym po prostu powtarzamy, nie odejmujemy, nie dodajemy i spotykamy się na końcu rzędu dwunastego. dwanaście rzędów za nami, a w trzynastym robimy odejmowanie. Teraz robimy trzy półsłupki. Raz, dwa, trzy. I tak jak wcześniej, tylko że tym razem o półsłupek szybciej, czyli o jedno oczko, robimy odejmowanie, czyli za przednią nitkę czwarte, za przednią nitkę piąte, narzut przeciągamy i kończymy jak półsłupek. Czyli teraz robimy raz, dwa, trzy półsłupki, a czwarte i piąte oczko łączymy, odejmując, powtarzamy oczywiście to do końca rzędu i tam się spotykamy. Odejmowanie za nami. czternasty i piętnasty rząd to tak jak wcześniej powtarzanie, czyli przerabiamy po dwadzieścia cztery półsłupki, czyli nie dodajemy, nie odejmujemy nic, po prostu przerabiamy każde oczko pojedynczo i spotykamy się na końcu rzędu piętnastego, czyli ten rząd to jest czternasty, kolejny to jest piętnasty i tam się właśnie spotykamy, czyli dwa rzędy powtarzania po dwadzieścia cztery oczka. Przerobione piętnaście rzędów. Więc teraz jeszcze przed nami odejmowanie. Ja już przerzuciłam sobie tutaj znacznik i teraz odejmujemy co trzecie oczko. Czyli robimy w pierwszym półsłupek, robimy w drugim półsłupek, a czwar-, trzecie oczko z czwartym oczkiem łączymy w jeden i odejmujemy. I powtarzamy to do końca rzędu, czyli półsłupek, półsłupek, odejmowanie, półsłupek, półsłupek, odejmowanie i tak do końca rzędu, czyli łącznie sześć razy.
Po tym odejmowaniu powtarzamy w kolejnych rzędach, czyli w rzędzie siedemnastym i w rzędzie osiemnastym robimy powtarzanie. Aktualnie powinno być osiemnaście oczek w rzędzie, więc robimy osiemnaście w rzędzie siedemnastym i osiemnaście w rzędzie osiemnastym i spotykamy się na końcu rzędu osiemnastego. Dwa rzędy powtarzania. Ok, i to już tak naprawdę zostały nam tutaj dwa ostatnie rzędy. Nie jest tutaj zbyt duża ta przestrzeń, dlatego to jest najlepszy moment, żeby tutaj włożyć wypełnienie. Ja to zrobię i zaraz Wam pokażę, jakie będą te ostatnie rzędy. Od razu zobaczycie po tym wypełnieniu, że kształt troszkę nam się zmieni, więc szybciutko wypełniam i zaraz zamkniemy. Ok, jak widzicie, wepchałam dość dużo tego wypełnienia, ponieważ tutaj jeszcze mamy dwa rzędy odejmowania. Później po mocniejszym zrolowaniu to wypełnienie właśnie tutaj się dobrze ułoży i ta marchewka będzie kształtna. Ok, więc ostatnie rzędy odejmowania. Teraz będzie półsłupek i odejmowanie, czyli odejmowanie co drugie oczko, czyli w pierwszym oczku jest półsłupek, a drugie i trzecie oczko łączymy i powtarzamy oczywiście to do końca rzędu, czyli półsłupek, odejmowanie, półsłupek, odejmowanie. Hopka. I ostatni rząd odejmowania. Tu jeszcze można ciut dołożyć wypełnienia w tym momencie, ale to już naprawdę ciutek. Ostatni rząd to już jest odejmowanie w każdym, czyli każde dwa łączymy. Pierwszy z drugim, trzeci z czwartym, piąty z szóstym, siódmy z ósmym, dziewiąty z dziesiątym oraz jedenasty z dwunastym. Więc ja tutaj oczywiście przyspieszę i zaraz przejdziemy do liści. Ok, ostatnie odejmowanie zrobione, więc teraz kawałek dalej odcinamy włóczkę i możemy to zrobić albo szydełkiem, albo igłą. Ja Wam tutaj pokażę, że szydełkiem da radę. Czyli tak, wbijamy się pod pierwsze oczko i przeciągamy. Wbijamy się pod drugie oczko i przeciągamy i tak robimy przez wszystkie sześć oczek.
Hop, przeciągnięte przez sześć. Wiadomo, że szybciej idzie igłą, ale szydełkiem po prostu też się da. Przytrzymuję, ciągnę, ciągnę, ciągnę mocno i zamknięte, ale teraz już albo można to też zrobić jeszcze raz szydełkiem, albo już igłą, czyli przepleść tą nitkę gdzieś dalej, żeby ona tu nam nie wystawała. Zobaczcie, da radę szydełkiem. O, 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 o. Tylko że niestety wyjęłam też trochę wypełnienia, a igłą by tak nie wyszło wypełnienie. No ale tutaj Wam chciałam pokazać, że to jest możliwe. Wyciągam już znacznik, bo nie jest mi już potrzebny i mogę zrolować, żeby nam się ładnie tutaj wszystko ułożyło w środku. Hop, to biorę, naciągam, odcinam i, i co? Jest jajko na razie takie trochę, nie? Jajko, gruszka? Myślę, że może być jako jajko. Ale tutaj dorobimy jeszcze teraz zielone listki, albo jeżeli robisz innego koloru, to możesz zrobić tutaj białe uszy, bo jak popatrzymy w całości, to to może być albo marchewka, albo takie jajko, albo króliczek. Więc ja teraz biorę zieloną włóczkę i jedziemy z liśćmi. Ok. Liście są mega, mega, mega proste. Mają raptem siedem rzędów. Co to jest? E, zaczynamy od Magic Ringa i podziałam szydełko. Zaczynamy od Magic Ringa, tym razem z sześciu. Z sześciu półsłupków oczywiście. Ok. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ściągam. Mogę sobie to tak przełożyć. O. Zakładam znacznik i dodaję w każdym, czyli znowu w każdym z tych sześciu oczek robimy po dwa półsłupki, tak jak było na samym początku tej głównej części, czyli dodawanie w każdym. Ok, dzięki dodawaniu w każdym z sześciu zrobiło nam się dwanaście. I teraz powtarzamy te dwanaście w kolejnych trzech rzędach, czyli w rzędzie trzecim, czwartym i piątym robimy właśnie po dwanaście półsłupków. Spotykamy się oczywiście na końcu rzędu piątego.
Ok, pięć rzędów za nami i teraz w każdym kolejnym rzędzie będziemy robić odejmowanie. A w jaki sposób? Będziemy odejmować jedno oczko w każdym kolejnym rzędzie, czyli przerabiamy teraz dziesięć półsłupków, a jedenasty łączymy z dwunastym, czyli jedenasty pod przednią, dwunasty pod przednią i odejmujemy. I tak naprawdę tak będziemy robić w kolejnych rzędach. Odejmiemy łącznie pięć oczek, czyli w kolejnym rzędzie teraz robimy dziewięć półsłupków. Hop. I odejmujemy znowu dwa ostatnie łączymy. I mamy teraz rząd ósmy i robimy to samo, czyli teraz robimy osiem półsłupków. Hop. A dziewiąty łączymy z dziesiątym. Hop. Rząd dziesiąty, też jeszcze odejmowanie i teraz robimy siedem półsłupków. I tak samo łączymy ostatnie dwa, czyli ósmy i dziewiąty łączę w jeden. I teraz rząd dziesiąty i to już jest ostatnie takie odejmowanie, czyli teraz robimy sześć półsłupków, a siódmy i ósmy łączymy. Hop. Siódmy i ósmy łączymy w jeden. I ostatni rząd, czyli rząd jedenasty, to jest rząd powtarzania, czyli na końcu przerabiamy już te siedem półsłupków pojedynczo wszystkie. trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. U, bez znacznika. Znacznik lubi tu już wchodzić, jak już jest dość mało, mały obwód. Ok, na końcu jeszcze możemy sobie przerzucić znacznik, zrobić oczko ścisłe, czyli narzut i przeciągam do końca. Teraz kawałek dalej obcinamy No, nożyczki mi się zaplątały. Hopka. Oczywiście robimy takie dwa listki albo uszy, w zależności czy robicie tutaj marchewkę czy królika. Znacznik można już wyjąć i teraz będziemy zszywać. Ok, do zszywania bierzemy oczywiście igłę. Tych listków nie wypełniamy. One są puste, będą się dobrze trzymać. I teraz tak, ustawiamy je oczywiście na górze, na samej górze, na brzegu i przyszywamy. W jaki sposób przyszywamy? W taki sposób, że raz idziemy tutaj pod półsłupek, hop, a raz wchodzimy pod oczko i całe dookoła tutaj przeszywamy tak, żeby z jednej strony i z drugiej strony było wszystko połączone. Oczywiście drugi tak samo przeszywamy, przyszywamy i zaraz jeszcze Wam pokażę na końcu tą ostateczną rzecz, którą trzeba zrobić, czyli taką, tak zmarchewić ją. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale sprawić, żeby była jeszcze bardziej podobna do marchewki, więc przyszywamy i zaraz się spotykamy. Ok, przyszyte, ale specjalnie zostawiłam tutaj jeszcze dwie nitki. Jak dobrze się przypatrzycie, to one wychodzą dokładnie z tego samego miejsca, a właśnie po to, żeby można było je związać w supełek. I jak teraz przedzieję tą nitkę w inne miejsce, zobaczcie, że ten supełek nam pięknie zniknie. Hop, biorę, przeciągam, pociągam i znika. To samo robię z drugą nitką. Ją tutaj biorę zupełnie w drugą stronę. O, widać, że źle mi się tutaj przewlokła. O, jest ok. Ją biorę w drugą stronę. Biorę, naciągam je, żeby się dobrze jeszcze związały. I teraz naciągam jedną nitkę i obcinam. I naciągam drugą nitkę i też obcinam. Hop. No i niby jest koniec, ale nie do końca. Marchewki zazwyczaj jeszcze mają na sobie takie ślady brązowe, więc stwierdziłam, że dorobienie paru takich kresek sprawi, że ona naprawdę będzie taka marchewkowa. Wbijam ją gdziekolwiek i zaczynam tworzyć kreski. Naprawdę mam, nie mam jakoś dużo tej nitki, tego, tej włóczki, więc teraz biorę, przewlekam, hop, tworzę takie kreski. Dzięki temu ta marchewka naprawdę zyska, widzicie? Zyska taki mm, fajny efekt, taki bardziej marchewkowy. Hop i przewlekam.
Oczywiście na końcu też biorę i robię to samo, czyli nitki w tym samym miejscu związuję. I hop. Mamy marchewko, króliko, jajko, jak popatrzymy, bo to też jest jajko. E, mam nadzieję, że dzisiaj było, no było dzisiaj bardzo szybko. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe, e, łatwo wytłumaczone. Dajcie znak w komentarzu, czy jest ok, e, czy czegoś jednak zabrakło. E, dzięki, że dziergałeś, dziergałaś ze mną. Zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek, e, aby być na bieżąco, bo tutaj jeszcze będą się pojawiały inne rzeczy. E, od jakiegoś czasu można mnie także wspierać na Patronite. Tam za postawienie mi niewielkiej kawy możecie proponować filmiki, które w pierwszej kolejności stworzę tutaj właśnie na kanał YouTube'owy. Są też inne opcje, więc zajrzyjcie tam. Będę wdzięczna za każde wsparcie patronów, więc to co, do następnego. Oczywiście w razie jakichkolwiek pytań, komentarzy albo Instagram, więc dzięki jeszcze raz. Pa!